Przykre wieści przekazano we wtorek 16 kwietnia. Zmarł Tomasz Świderek, znany z wieloletniej pracy w renomowanych mediach, w tym m.in. w Gazecie Wyborczej, Rzeczpospolitej i Dzienniku Gazecie Prawnej. Społeczność dziennikarska pogrążyła się w żałobie po przedwczesnej śmierci Tomasza Świderka, który specjalizował się w tematyce sektora telekomunikacyjnego. Przykre wieści przekazał portal telko.in, z którym dziennikarz był związany. Na stronie głównej portalu pojawiło się czarno-białe zdjęcie i krótki komunikat: z ogromnym smutkiem informujemy o przedwczesnej śmierci naszego redakcyjnego kolegi Tomka Świderka. Tomasz Świderek znany z wieloletniej pracy w renomowanych mediach, w tym m.in. w telko.in, Gazecie Wyborczej, Rzeczpospolitej i Dzienniku Gazecie Prawnej. Pisał też felietony do miesięcznika Me Company Polska. Dziennikarz nie tylko dostarczał czytelnikom rzetelnych informacji z branży telekomunikacyjnej, ale także był ich przewodnikiem przez zawiłości dynamicznego świata tego sektora. Dzięki temu przez kolegów z branży wspominany jest z niezwykłym szacunkiem i nazywany wprost legendą. Beata Chmiel, która miała okazję z nim współpracować, podkreśla nie tylko jego profesjonalizm, ale także osobiste relacje, które budował z kolegami z branży. Przez współpracowników doceniany był także dzięki bezkompromisowości w prezentowaniu faktów, co czyniło jego pracę punktem odniesienia dla wielu. Dziennikarza tłumnie pożegnali koledzy i koleżanki, którzy mieli okazję z nim współpracować. Wszyscy bardzo chwalili go za profesjonalizm i niebywałe umiejętności. Tomek był dziennikarzem ekonomicznym wysokiej próby, bezkompromisowo przedstawiający fakty, stroniącym od niepopartych nimi opinii, a jego praca punktem odniesienia dla wielu. Już cię, Tomku, brakuje, napisała z kolei o zmarłym koledze Urszula Zielińska. Tomasz Świderek opuścił świat przedwcześnie, pozostawiając w sercach rodziny i współpracowników nieopisany smutek i żal. Niestety nie podano, co było przyczyną jego nagłej śmierci. Składamy kondolencje wszystkim, których jego odejście dotknęło.